Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani, tak świeżo z adoracji, pozwólcie, że podzielę się z wami kilkoma słowami, tak na gorąco, co mam w serduszku, czego doświadczyłem, co może Pan Jezus chce ci przekazać może przeze mnie. Tak myślę, no kochani, no tak myślę, no. Zobaczcie, kochani, może tu podejdę troszeczkę dalej, bo tutaj trochę pada ostry śnieżek z deszczem taki, jest nieprzyjemnie. Podejdziemy gdzieś troszeczkę dalej, nie? Fajnie, jak tam się macie? Dobrze jest, fajnie, byliście na Eucharystii w niedzielę już, tak? Jest moc, Pan Jezus działa w sercu, daje radość. Uwielbiasz Go w swoim serduszku? Pana Jezusa, kochanego naszego Zbawiciela, Mistrza i Boga? Kochani, ja tak robię, no. I jestem szczęśliwym człowiekiem i staram się żyć, kochani. Miałem dzisiaj taką refleksję, może tutaj podejdę, może zobaczymy, jak to będzie. Troszkę może będzie mniej padało. O, poddaszek. Kochani, no cóż. Dla mnie Kościół, Kościół Święty, czyli Chrystus jest Kościołem. Chrystus założył Kościół. I to jest dla mnie taka arka, nie? W której się chowam. Nie jako Kościół, instytucja, w sensie takim, że budowla, nie? Że wejdę do kościoła, schowany jestem, już jestem bezpieczny. Nie. Ja czuję, że moje serce, mój duch, moja dusza, moje ciało chowa się w Kościele jako w sakramentach, kochani. To mi daje szczęście. Trwanie w sakramentach. W Kościele, czyli w Chrystusie. Zobaczcie, wszyscy jesteśmy Kościołem, ochrzczeni ludzie, jesteśmy Kościołem, jesteśmy braćmi, siostrami. W Chrystusie. Chrystus jest głową, Chrystus jest królem, Chrystus jest Bogiem, Chrystus jest założycielem Kościoła. I my jesteśmy Jego członkami mistycznego ciała naszego Pana. I wszyscy jesteśmy napełnieni Duchem Świętym, jeżeli prosimy Go o to. Kochamy się wzajemnie, szanujemy się, wypełniamy, pomagamy sobie, prawda? Żeby cześć i chwała dla Chrystusa była jak największa, żeby ludzie Go poznali, nie? Wszyscy zabiegamy o to. Nie o własną chwałę, tylko o chwałę Boga właśnie, nie? Żeby ludzie oddawali, wszyscy ludzie na świecie, żeby oddawali chwałę Bogu, Jezusowi. Bo to On jest godzien wszelkiej chwały i czci, kochani. I wszyscy jesteśmy do tego powołani, żeby żyć w mistycznym ciele Jego, żeby i karmić się sakramentami, ciałem Jego. I mi się wydaje właśnie, że ja tak to odbieram, nie? Że jestem ukryty w Kościele, czyli w sakramentach się chowam, żeby być szczęśliwym. W sakramencie pokuty i pojednania, kochani, zobaczcie, no. Chrystus ustanowił alter Christi. Kapłan to jest drugi Chrystus, kochani. Bez względu na to, na wszystko. On jest Chrystusem drugim, kochani. I każdy z nas ma jakąś grzeszną naturę, że każdy z nas z czymś walczy, prawda? Nieustanna walka trwa zaciekła. O czystość serca, umysłu, duszy. Cały czas trwa walka nieustanna, bo święty Piotr nam mówi w liście, Że diabeł jest jak lew ryczący, krąży kogokolwiek by pożreć. Dlatego módlcie się nieustannie, mówi Pan Jezus. Czuwajcie, czuwajcie. Ukrywajcie się w moim ciele, a moje ciało to jest Komunia Święta. Daję wam pokarm na życie wieczne. Ja się ukrywam właśnie w Kościele, jako w sakramentach, kochani. Każdego dnia w modlitwie, w adoracji, w modlitwie różańcowej, w Matce Bożej, w sercu niepokalanym jej. I kochani, zobaczcie, trochę skoczyłem od tematu, ale Alter Christi, drugi Chrystus, kapłan. I gdy idziesz do spowiedzi, kochani, no bo naprawdę można żyć udawając, no można udawać, no zobaczcie, no kochani, no tak hipotetycznie na przykład, hipotetycznie, nie? No ktoś, nie wiem, ma w sercu jakąś urazę, jakiś złość, gniew, nienawiść, trwa w grzechach, w masturbacjach, w pornografii, w alkoholizmie, w jakichś związkach cudzołożnych, po prostu w szambie totalnym, no i mówi, że jest fajnie. No nie może być fajnie, kochani, no bo jeżeli jest fajnie według ciebie, kochana siostro, bracie, która tkwisz może w takich grzechach różnych rodzajów, w jakiejś szambie i nie korzystasz z sakramentu pokuty i pojednania, no to musisz ciągle się oszukiwać, że jest fajnie, rozumiesz? I szatan usypia twoje sumienie, żebyś ty nic nie czuła już, żeby myślała, że wszyscy tak robią, że to tak powinno być. Nie, tak nie powinno być. Jezus daje nam sakrament pokuty i trzeba żałować za te grzechy, kochana siostro, bracie, przyjść. Nie wiem, z czym tam się zmaga ktoś z was. Może tu akurat jest ta duszyczka, której to będzie potrzebne, no. I do sakramentu pokuty przychodzisz, kochana siostro, bracie, żałujesz za te grzechy. Prosisz Jezusa o przebaczenie. To Jezus jest pod postacią kapłana, wypełniony Bożym Duchem. Kapłan jest wypełniony Bogiem i mówi ci na koniec: ja odpuszczam tobie grzechy. Rozumiecie to? To Chrystus mówi, to jest piękne. Ja to niekiedy płaczę nawet, jak tą formułę słyszę. Bo wiem, że zamykam oczy, mam zamknięte i wierzę, że mi Chrystus przebacza. I staram się naprawdę walczyć o swoje zbawienie, o swoją czystość, bo też mam problemy, też mi jest ciężko, ale od dłuższego czasu dziękować Bogu, że dlatego, że jestem ukryty w arce. Każdego dnia adoracja, staram się, czas, chociaż troszeczkę czasu, jak nie mam go, ale zawsze staram się mieć czas dla Chrystusa, kochani, bo to jest najważniejsze. Mieć czas dla Boga. Jak nie można mieć czasu dla osoby, którą się kocha? Przecież tyle ona cierpiała dla nas. Czy ktoś wycierpiałby dla ciebie tyle z twoich przyjaciół? A Chrystus tyle wycierpiał, w ciemnicy jakie cierpienia miał, jak go trzymali tam, skutego, na przesłuchanie. Ile biczów, ile batów po plecach dostał, porozrywali mu ciało, kochani, no czy ktoś dałby się tak pociąć komuś dla jakiegoś przyjaciela? Przybić ręce do drzewa gwoździami wielkimi, ogromnymi, to jest ból. Kochani, no to trzeba kochać Jezusa, Matko Jedyna. Ja to kocham Jezusa całym sercem, staram się bynajmniej, jestem grzeszny, ale dzięki właśnie ukrywaniu się w arce, w kościele, w sakramentach każdego dnia, przystępuję do sakramentu pokuty, do pojednania.
Komunia święta każdego dnia, staram się żyć w łasce uświęcającej. Słowo Boże przede wszystkim czytam każdego dnia, żyję tym Słowem. I ciągle chodzę w sercu i ciągle się w sercu modlę. Staram się bynajmniej, kochani, no. Dla mnie to jest ukrycie w arce, w Kościele, w Chrystusie. Wszyscy jesteśmy członkami Kościoła, mistycznego ciała Chrystusa, kochani. I wszyscy powinniśmy sobie nawzajem pomagać, wspierać modlitwą przede wszystkim, dobrym słowem. Jak ktoś upada, żeby nie gorszyć się tym, bo każdy z nas jest grzeszny. Prędzej czy później może ty upadniesz i co wtedy? Właśnie to chodzi, żeby sobie pomagać, wstawać, kochani, bo to jest walka. Wszyscy jesteśmy ciałem Chrystusa i członkami Jego, kochani. To jest piękne, że ukrywajmy się właśnie w Kościele. Kościół, kochani, Chrystus założył Kościół i pomaga nam, żeby nas zbawić, daje nam środki, no. Kto nie spożywa mojego ciała, nie ma w sobie życia. I właśnie taki człowiek może się okłamuje później, że jest fajnie, że to, że usprawiedliwia swoją grzeszność, bo tak robią wszyscy, aby tylko zgrzeszyć, rozumiecie? I demony jeszcze oszukują, dlatego błagać Jezusa każdego dnia o Ducha Świętego, Ducha Prawdy, żeby wyzwalać się z ducha kłamstwa, z fałszywych jakichś religijności, pobożności, tylko żeby Chrystus w nas, prawda, żeby prawda w nas była, kochani, zobaczcie, no. I jak pójdziesz do spowiedzi, kochana siostro, bracie, to staraj się każdego dnia żyć komunią świętą, każdego dnia. Może jest to osoba, która jeszcze gdzieś tam z dala od Boga żyje. Tylko z Bogiem życie jest piękne, kochani, i szczęśliwe, i później życie wieczne nas czeka jeszcze. To dopiero jest takie namiastka tutaj jakiejś takiej radości, kochani. Tam dopiero będzie radość w Bogu. I uważaj, bo kochana siostro, bracie, Słowo Boże mówi Pan Jezus, że jeżeli tam duch opuści człowieka, to chodzi o sakrament pokuty i pojednania, później wiadomo, że jak spowiadasz się, to te duchy wszystkie tam gdzieś wyłażą z ciebie, nie? Jakieś złe, jakieś, zobaczcie, jakieś nienawiść, złość, duchy gniewu, złości, nienawiści, rywalizacji, jakiejś niezdrowej, kłamstwa, jakieś obłudy, fałszu jakiegoś. To jest niesamowite, to są wszystko złe duchy jakieś. Człowiek powinien być radosny, powinien być pełen miłości, bo Bóg jest miłością. Jeżeli człowiek kocha, to ma Boga w sobie. To jest właśnie, to jest weryfikacja. I te duchy, jak opuszczają człowieka, to Pan Jezus mówi, że błąkają się po miejscach pustynnych, nie znając spoczynku i mówią sobie później, wrócę do domu, tam skąd wyszedłem, nie? I zobaczy, przychodzi, patrzy, dom wymyciony. Chodzi o człowieka duszę, że jeżeli właśnie ty pójdziesz do spowiedzi, później znowu tam zapomnisz, nie? No to właśnie zły duch bierze jeszcze 7 złych, gorszych duchów, przychodzą i mieszkają i później stan człowieka jeszcze gorszy jest. Dlatego warto jest czuwać, nieustannie Słowo Boże do serca wpuszczać, czytać, nasycać się, przesycać, przesycać, kochani. To jest najpiękniejsze na świecie w ogóle. To jest najpiękniejsze, że Chrystus jest z nami i chce nam pomagać. Dlaczego nie chcemy, żeby On nam otworzyć serce dla Niego? Nie lękajcie się, mówi Jan Paweł II, otwórzcie na oścież serca wasze, drzwi Chrystusowi, dla waszych rodzin, dzieci. Uczcie dzieci modlitwy różańcowej, kochani.
Dzieci będą wtedy mądre, będą mądre decyzje podejmowały. Nie będą wchodziły tak głęboko w ten świat zepsuty. To jest piękne, że będą miały czyste serce, dobre serce, będą dobrze ludzi traktować w przyszłości. Żeby tylko modlitwa różańcowa, sakramenty, żeby ukryć się w arce każdego dnia, być ukrytym, ukrytym w Słowie Bożym, nosić te słowo, pielęgnować w sobie, być w arce, być w sakramentach, być w Kościele, być w Chrystusie. Kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Przyjdziemy z Ojcem do Niego i będziemy u Niego wieczerzać. Objawię Mu siebie, mówi Jezus, mówi Jezus, objawię Mu siebie. I przychodzisz na adorację i wpatrujesz się w Chrystusa i Jezus do ciebie mówi w sercu. I ty mówisz do Niego, patrzysz się na Niego i mówisz: Jezu, jak ja Ci dziękuję, kochany Panie, uświęcaj mnie, proszę, wyrywaj mnie z wszelkiej ciemności, pokaż mi, z czego mam się jeszcze wyspowiadać. Chcę Cię kochać całym sercem. Tyle wycierpiałeś dla mnie, Panie. To powinno nam wystarczyć. Ile On wycierpiał za każdego człowieka. Kochani, no ukryjmy się w arce, każdego dnia ukrywajmy się. Nie jakby w kościele jako instytucji, w sensie takim, że w budowli, że wejdę do kościoła, usiądę w ławce i jestem bezpieczny. Niekoniecznie. Chodzi o to, żeby w sakramentach się ukryć, w Chrystusie żywym, który mieszka w każdym sercu, w każdym sercu mieszka. Ja wierzę naprawdę, tylko jest, czasami cierpi w człowieku. Dlatego korzystać trzeba z sakramentów, kochani, ukryć się w arce. Taka moja refleksja po adoracji. Kochani, niech Jezus wam błogosławi, niech Maryja strzeże waszych serc, czystości. Pozdrawiam was serdecznie. Proszę was o dziesiąteczkę za mnie, dobra? Do Matki Bożej taką, tak z całego serca, w moich intencjach, dobra? Fajnie, ściskam was mocno. Pokój, dobro, niech wam dobry Bóg błogosławi, a Duch Święty wypełnia wasze serce swoim pokojem, mądrością, męstwem, odwagą, umiejętnościami, radą, wszystkim, Duchem Świętym. <laughs> Duch Święty jest po prostu radością, no. Duch Święty spokojem, radością, miłością. Amen.